Patryk Czyrniański, Jastrzębski Węgiel, po awansie już do wielkiego finału, po pięciosetowym thrillerze. Ja stwierdziłem, że to był taki mały finał pełen emocji, pełen wzlotów, upadków i chyba tak było.
Tak, zgadza się. Drużyna z Rzeszowa bardzo mocny zespół. Pokazali, na co ich stać. Ale my pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną i walczymy zawsze, zawsze do samego końca. I wygraliśmy trzy dwa.
No właśnie, trzy dwa, pięć setów, tiebreak. Jak fizycznie znosicie trudy tego turnieju, bo to był czwarty kolejny mecz.
Mamy szeroką ławkę. Z, z meczu na mecz możemy robić zmiany, co pomaga nam. Nie, nie odczuwamy tego zmęczenia fizycznego.
Jutro finał z drużyną z Warszawy, Moswola. Znacie na pewno tę ekipę, czego się po nich spodziewać?
Tak, znamy ich bardzo dobrze. Nie zwalniają ręki w ogóle. Mocno zagrywają, przyjęcie mają bardzo dobre. Będzie walka.
Tutaj kilka osób już podkreśla, że nie można dać się warszawianom rozkręcić, bo jak oni napędzą tę całą machinę, to potem są tylko kłopoty dla rywali.
Tak, zgadza się.
Coś więcej w tym temacie napędzania tej machiny?
Nie, oni z meczu na mecz grają coraz lepiej. Pokazują, na co ich stać. I będzie walka. Ciężko może być. Ale pokażemy z siebie wszystko.
Wiem, że, wie,
Damy z siebie wszystko.
wiem, że się tego nie spodziewałeś pytania, ale muszę o to zapytać, bo na boisku to czasem emocje cię ponoszą. Czerwone kartki, uwagi sędziego, skąd to się bierze, taki temperament porywczy?
No, taki już jestem. Ciężko to powiedzieć, skąd to się bierze. Zawsze taki byłem i chyba taki będę, zostanę.
A trener Jarosław Kubiak czasami chyba ma parę słów zastrzeżeń.
Tak, upomina mnie bardzo często. Nie podoba mu się moje zachowanie. Też bardzo często. Ale jest lepiej z roku na rok. Sam to powiedział.
Dzisiaj trener powiedział, że siatkówka to przecież nie jest też sport dla ministrantów.
Nie wiem, w jakim kontekście on to powiedział.
Pewnie w kontekście zachowania. Dobra, nie męczymy. Powodzenia w meczu finałowym i dziękujemy za te dzisiejsze emocje.
Dziękuję bardzo.
No, wiesz, jak ładnie sobie poradziłeś.
No.